Resztę równą 3 otrzymamy przy dzieleniu przez 4 następującej liczby. No i posprawdzajmy. 28z plus 6. I ja tutaj najpierw rozpiszę sobie. Z szóstki zrobimy czwórkę. Jak? 6 to jest 4 plus 2. I tak 28 to jest 4 razy 7, prawda? Razy z plus 4 plus 2 to się równa, to się równa. Tutaj mamy 4 i tu mamy 4. To wyciągam tą czwórkę przed nawias. Gdzie mam 4, tu mi co zostało? 7z plus 1. Dlaczego 1? Bo 4 razy 1 da mi z powrotem tą czwórkę. I co mi zostało? Zostało mi 2, więc to przepisuję plus 2. I co ten zapis znaczy? To znaczy, że ta pierwsza część tu, to się dzieli przez 4. Dlaczego to się dzieli przez 4? No to zobaczmy. 4, 7z plus 1 podzielone na 4. Czwórki mi się skrócą, zostaje mi 7z plus 1. Ale że mamy tu napisane plus 2, to ta liczba jest naszą resztą, czyli tutaj mam resztę równą 2. Skąd się to bierze? Nie wiem, czy pamiętasz, jak na początku w szkole podstawowej zapisywało się na przykład 15 podzielić przez 4. To się równa i to było tak, 1, 5 podzielić na 4, 15 przez 4 to 3, 3 razy mamy 12, odejmujemy 3 i zapisywało się to tak. Tę liczbę z góry razy to, czyli 3 razy 4, a to co na dole zostawało, dawaliśmy plus 3 i to była moja reszta, tak? Ta liczba, która tu mi zostawała, to była moja reszta. Więc widzicie, w tym zapisie też tutaj jest plus 3 i to oznacza moją resztę. Tak jak tutaj. Plus 2 i to oznacza moją resztę. Tylko tutaj mamy trochę inaczej zapisaną tą liczbę, tą część, <clears throat> bo mamy z literkami. Ale nic innego się tutaj dalej nie zmienia. Wszystko działa tak samo jak na początku, gdy uczyłaś się dzielić z resztą. I teraz tutaj mamy, co mamy? 12k plus 7 to się równa 12k plus 4 plus 3. Ta siódemka zamieniła się na 4 plus 3.
To się równa 12. To jest 4 razy 3 k plus 4 plus 3. To się równa. I znów tutaj w tym miejscu mamy 4 i 4. Mogę to wyciągnąć przed nawias. Więc 4 razy, co mi tu zostało? 3k plus 1, 1, bo tak jak było przed chwilą. 4 razy 1, 4 razy 1 daje mi 4 plus 3. I dokładnie identycznie jak wcześniej. Ta część dzieli mi się przez 4. Bo dzielę przez 4, to mi się skraca, tak? Ale tutaj zostało mi plus 3, czyli w tym przypadku mam resztę równą 3. I tak, to jest odpowiedź do tego zadania, ale zostań jeszcze ze mną, to pokażę Tobie przykład C i D. W przykładzie C mamy 40j plus 2. No i tutaj już wiemy, że to 40j to jest 4 razy 10j plus 2. Czyli to się nam dzieli przez 4, ta liczba dzieli się przez 4 i to od razu widzimy. I zostało nam 2, czyli tu ma resztę równą 2. Ostatni przykład D. Mamy 60a plus 5 to się równa 60 przez 4 to jest 15, czyli mam 4 razy 15. Oj, zjadłam a plus 4 plus 1, tak? Co ja tu zrobiłam? 60 zamieniłam na 4 razy 15. 5 na 4 plus 1. I teraz tu mam 4, tu mam 4. Czyli to wyciągam przed nawias, mam 4 w nawiasie. 15, 15a plus 1 i plus 1. Czyli ta liczba tutaj, pamiętamy, dzieli mi się przez 4 i mam plus 1, czyli to znaczy, że to jest reszta równa 1. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, to pisz. Oj.